Hejka, tutaj Ami z Zającami. Dzisiaj będę dla Was nagrywała właśnie, jak gram w Tokę Bokę, tylko że to będzie po prostu, ja jestem teraz na telefonie mojej mamy. No i ja tutaj w ogóle żadnych, ani jednego nie mam dodatku. I po prostu tak wygląda moje miasto. No i najpierw sobie stworzymy po prostu postać, zwyczajną postać. I mamy tutaj trzy postacie, nie tak jak u mnie na tablecie, że mam trzydzieści, tylko y, po prostu i na telefonie. Y, więc tak, y, ja sobie zostawiam chyba taką, chociaż w sumie taka też jest git. Dobra, ta może być. Y, jeszcze skóra, kolor skóry. O, ten git. Aha, widzę, bo ja tu dodatków nie mam i nie mam takiego ogromnego, dużego pola do popisu. To jest fajne. To jest bardzo fajne. Ej, może takie, patrzcie. Dobra, na razie to zostawię. Takie w sumie, może? Albo takie. Nie, dobra, takie będzie git. Nosek. Ojej, ale to są noski. Dobra, weźmiemy sobie ten. On jest taki spoko. Yy. O, ten jest fajny, bardzo mi się podoba. <coughs> Hmm. I w sumie, co by tu wziąć? Może to jest fajne. To jest fajne, bardzo mi się podoba. I to jest jeszcze spoko. Więc, więc tak może być. Aha, okej, dobra. O wow, ale mam tu mało ubranek, o matko. Bo ja po prostu, widzowie, tutaj testuję się, czy ja po prostu wytrzymam grając w Tokę Bokę bez dodatków, czy wiesz, czy wiecie, ym, czy nie będzie mi czegoś brakowało, albo coś, wiecie. Wiecie, o co mi chodzi. To jest w sumie ładne. <clears throat> No, okularów to ja za pięknych tutaj nie mam, widzowie, więc raczej nie bierzemy okularów. Ale czy ja mam slajmy tu? Nie mam slime'ów, widzowie, ojejku, trochę szkoda. Ale te okulary za to są cudowne, piękne, po prostu piękne. Więc weźmiemy sobie je. <clears throat> Teraz, czy są jakieś opaski tu? Są i to bardzo dużo pięknych. Okej, zostawimy sobie tą. No i moja postać będzie wyglądała tak. No i na razie z, y, zostawię tylko jedną póki co. <coughs> I teraz, widzowie, stworzymy sobie domek. Yy, aha, ale najpierw yy, to ja wam coś pokażę. Tutaj jest, o, diament, ale na razie go nie będę brała, bo zrobię z tym specjalny odcinek. Aha, bo ja tam, widzowie, nie mogę przejść, zapomniałam. Dobra. I nie zrobię sobie zdjęcia. O, szkoda, szkoda, szkoda. Ale to nic, weźmie, weźmiemy sobie kawkę. Okej. Jeszcze tutaj się zamelduję może. Tu, tu, tu. Okej. I teraz idziemy, widzowie, yy, po prostu yy, urządzać mój domek. <coughs> Gdzie by go tu wybudować? Tutaj w sumie jest fajnie. Więc tu go wybudujemy. <clears throat> Tak on wygląda. No i tak to wygląda. I teraz uwaga, widzowie. Ej, ja nie mogę postaci tu brać? Nie mówcie mi, widzowie, dobra. Ojej, widzowie. Oh my god. Oh my god, jaka to kaboka. Ojejku. O, wow, wow, wow. Masakra, widzowie, pustki są tutaj, serio, naprawdę to są pustki. Więc teraz zróbmy sobie łazienkę. Ta toaleta będzie stanowczo git. O. Dobra, git. Teraz półkę weźmy sobie jakąś, aha. Okej, mydełko. Ojej.
Dobra. Wydaje mi się, że widzowie, tak jest git. Aha, i bo proszę was widzowie, subskrybujcie mój kanał, bo już tak mało zostało do dwóch tysięcy, że wow. Nie ma tej szczoteczki. Ty, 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 była, była. A w sumie to mi niepotrzebne są dwie. Grzebień i pasta do zębów. Bo więcej kosmetyków to ja nie mam. Niestety. Teraz stąd sobie też wszystko wezmę. Okej. Nie tutaj. Tutaj damy to. O, jest w końcu. Tutaj damy to. O tak. Kosz na śmieci tu. Żelazko też tu damy. I to tutaj, i tutaj. Git. Okej, widzowie, git. <clears throat> I widzowie, postaramy się wykorzystać wszystkie tapety. No więc tutaj możemy sobie wziąć o takie serduszka. A tutaj takie drewniane po prostu. Dobra, tak zostanie. Niech, niech tak zostanie, widzowie. Czy... Wow, widzowie, wow. Mamy bardzo dużo jedzenia, słuchajcie, więcej. Więcej, o wiele więcej, więc yy, postaramy się bardzo dużo do tej lodówki po prostu włożyć. Żeby była pełna i żebyśmy nie musieli iść na zakupy. Okej. Ojej, czekajcie widzowie, bo te żelki mi się zbagowały. O dobra, git. Makaron. A nie, to tutaj. Sól i pieprz. Tu ketchup. I to coś. <clears throat> Lecimy, widzowie, lecimy.
Sorki widzowie, że jestem chwilę cicho, ale po prostu no się skupiam bardzo. Teraz słuchajcie, chlebek, jakąś bułeczkę. No i na razie tyle będzie git, widzowie. I teraz słuchajcie, dam sobie tą półkę i coś takiego. O. <coughs> I widzowie taki, dy- albo nie taki, taki dywan. Na razie w sumie tak będzie git, tylko sobie dam sztućce, uwaga jakie są. Aha, okej, dobra. Bierzemy widzowie te sztućce. Okej. Dobra, to może powiesimy to tutaj. No nie da się powiesić? Halo. Jak to nie da? Bez sensu widzowie ogólnie. Dobra widzowie, jeszcze trzeba wziąć o właśnie takie rzeczy. Na razie wydaje mi się, że tyle, bo no aż takiej tragedii to nie ma tutaj, ale za bogato to tutaj też nie jest. No więc teraz może przejdźmy do mojego pokoju. Albo tu zrobimy po prostu mój pokój, no bo czemu nie? Teraz ja bym sobie wzięła taką tapetę. I taką, o, dobra. I jeszcze weźmiemy na pewno sobie w sumie może tą tapetę. Okej. Okay. No i najpierw zrobimy salon, no bo po prostu tak. Dobra, dwie sofy to jest trochę bez sensu dla mnie. Okej. Teraz weźmy sobie ławę, ławę, ławę. O! Super to wygląda, widzowie, super. Super. I teraz zróbmy o tak. Hmm. Może tak, o, takie coś. I teraz dajmy tutaj, nie, może nie taką. O! Nie można? Nie, nie gadajcie widzowie, że się nie da. Nie. Szkoda. Szkoda. To w takim razie tu bierzemy może o taką lampkę. To tu. Okej, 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 okej.
A nie, jeszcze zaświecimy tą. Podusie. Dobra. <clears throat> I jeszcze obrazy. Muszą jakieś być. Aha, dobra, zrobimy coś takiego może. O, dobra. <clears throat> No i zrobiło mi się to, co zwykle. Okej. Więc teraz, widzowie, przechodzimy do sypialni. Okej. Było coś takiego, że patrzcie, że robi się coś takiego, o, że to niby nie jest poprawne i że powinno się zrobić coś takiego, że patrzcie, patrzcie, patrzcie. No ale nie, widzowie, to nie działa. Ty, a jakbym zrobiła coś takiego, patrzcie, widzowie, że nie, nie, nie ta. Tylko ta. Że dałbym łóżko na półkę. No i gdzie to łóżko jest? O, dobra. Okej. No więc widzowie, chyba musimy wziąć yy, to łóżko jednak, bo to się tak nie da. Naprawdę, widzowie, to się tak nie da. Ale wiecie, co można by zrobić? Można by zrobić coś w tym rodzaju, że... U, czekajcie. O! Takie biureczko, ale nie wiem, czy to wypali. <coughs> Tak więc... Można by w sumie coś takiego dać. Niech będzie. Aha, czyli zabawki mamy takie. Dobra, dobra. Niech będzie, widzowie. Książeczki na półkę. Ej, no jak to? Czemu one się nie stawiają? Halo. Halo. Dobra, widzowie, robimy dalej. Robimy dalej. I teraz jednak zrobimy o coś takiego. Tak.
<coughs> I teraz damy coś takiego w sumie, bo no sama nie wiem, czy coś się jeszcze opłaca robić. No widzowie, bieda tu jest trochę, tak. No z dodatkami widzowie jest o wiele, o wiele, o wiele lepiej. Naprawdę widzowie. Jak nie, jak nie macie w ogóle zero dodatków, a na przykład wasi rodzice yy, wiecie, że możliwe, żeby się zgodzili, to serio, jak gracie często w Toca Boca, to poproście ich o dodatki, bo dodatki są naprawdę super i one naprawdę się mega przydają po prostu. Naprawdę, ja widzowie, ja mam bardzo dużo, masę mam dodatków, tak szczerze. No i po prostu polecam wam je z całego serca, bo po prostu będziecie mogli się lepiej bawić i w ogóle. Okej, widzowie, ale całego odcinka to ja nie mogę stracić na urządzaniu domku, no bo muszę też, no, wziąć inne rzeczy do domku i w ogóle zwiedzić. W sensie ja znam to miasto praktycznie na, na pamięć, ale i tak musimy je, widzowie, zwiedzić. Więc słuchajcie, ja bym dała tutaj jeszcze jedno łóżeczko. Tak wiecie, w razie W. Tak w razie W. O, tutaj. Ale ogólnie ja śpię tu. Widzicie, tam się też da radę położyć. No i teraz, widzowie, musimy wziąć jakieś kartony najlepiej. Te dwa. Wezmę te dwa kartony. No i widzowie, lecimy. Słuchajcie, bo musimy po prostu ee, pójść w niektóre miejsca. O, na przykład na pocztę. Na pocztę musimy iść. To jest obowiązkowe. I tu, widzowie, są prezenty dla tych, którzy jeszcze nie grają w Toca Bokę. O mój Boż. Nie, widzowie, ej, to jest... To chyba śnie, naprawdę.
Ale super, ej widzowie, super. Super, naprawdę widzowie, super. Wow, ile prezentów, oh my god. Ile prezentów. Dobra, najpierw otwórzmy ten. Piżamka, super, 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 super. Nie mam dodatków, a już mam tą super piżamkę. Globusik, on jest obowiązkowy. Czekoladka, czekoladkowy króliczek. I mamy tutaj też ten koszyczek, więc jego do pudła z, do pudła z nim. Okej, dobra. Y Dobra, widzowie, więc tak. Czekajcie sekundę. Chyba muszę to zanieść do domu, wiecie? Tak, zaniosę to najpierw do domu, a potem się tu wrócę. Okej, widzowie, właśnie już yy, wyszłam z tej poczty i teraz wchodzimy sobie do naszego domku. I to umeblujemy jakoś. No bo gdzieś to wsadzić musimy, no nie? Okej, czekamy, czekamy. I już widzowie jesteśmy. Dobra, maskotki na razie w sumie możemy dać. Yy, maskotki. Gdzie damy maskotki, <laughs> widzowie? Tu piżamka, okej. Dobra, czekoladowy królik tu. A do tego pójdą maskotki. Wszystkie. A nie, bo to jest globusik. To jest zwierzątko. Globusik poszedł spać, widzowie, a my lecimy po resztę rzeczy. <coughs> I piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie odcinki z Toki Boki właśnie na tym kanale, ale bez dodatków. Dobra, lecimy na pocztę znowu, bo tam jest mega dużo rzeczy. A nam na rzeczach najbardziej zależy. Po prostu, żeby musimy mieć nasz domek na fulla wypchany, żeby po prostu mieć te rzeczy, nie? Okej, widzowie. Weźmy sobie od razu też te dwa sweterki. Psiaka możemy też wziąć. Kolejne ubrania się zawsze przydadzą, widzowie. Ubranka się zawsze przydadzą.
<coughs> Dobra, stąd na razie może weźmiemy tylko sam aparat. Albo ewentualnie to. No bo po co więcej brać, widzowie, po co? Tylko takie ciepłe ubrania i w ogóle bierzemy, no bo reszta nam jest niepotrzebna. Widzowie, słuchajcie, gdybym ja widziała w ogóle, że tyle nowych rzeczy doszło w y, urządzaniu tych domków do Toki Boki i bym wtedy miała, wiecie, zero dodatków jeszcze, to ja bym chyba, widzowie, oszalała. Naprawdę, oszalałabym. Codziennie bym po pięć godzin grała w Tokę Bokę. Y, Okej, widzowie, więc bierzemy sobie też ten śpiwór. Parasolka. Bierzemy parasolkę, widzowie, ona nam jest potrzebna do życia, naprawdę. Kurczę, felek. No dobra, weźmy sobie to, to, to. Jakieś powiadomienie z telefonu mojej mamy, to nie zwracajcie na to uwagi. Ojejku, to jest, to jest, to jest, to jest. W ogóle ja to teraz nagrywam na takim mini ekraniku, a wy to widzicie na... Niektórzy z was może na dużym telewizorze, niektórzy z was może na y, tym samym co ja. Niektórzy z was może na tablecie, na telefonie. Znaczy nie na telefonie, tylko na laptopie, komputerze, nie wiem. Nie wiem, na czym wy tam oglądacie, ale możecie napisać w komentarzu, na czym oglądacie moje filmiki, bo jestem bardzo ciekawa. W ogóle widzowie, ja bym tutaj Wednesday mogła zrobić. Ale naprawdę brakuje mi dodatków. Za dużo tych rzeczy, o, nie będziemy brać, no bo jednak to trochę niepotrzebne. No nie, tak, taki ogrom tych rzeczy to niepotrzebne, to jest naprawdę, widzowie. <coughs> I widzowie, przecież to jest szał tokobokowy. To są najlepsze rzeczy ever. Serio, widzowie, serio. Ale teraz to już chyba raczej sobie długo nie popatrzymy na to. Widzowie, plecak, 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 plecak. Plecak musi być obowiązkowo.
Ojej. O, ja nie mogę. Ej, to są ubranka od biednej Rose, widzowie. To jest to. Ej, naprawdę, widzowie, to jest to. Jak nie znacie biednej Rose, to wejdźcie na Amigra, bo tam na, na pewno się dowiecie, na sto procent się dowiecie, kto to jest yy, biedna Rose. Chyba że nie popatrzycie w starsze filmiki, no to wtedy się nie dowiecie. Ale widzowie, już wszystko praktycznie przepatrzyłam chyba. No i lecimy teraz do domku mojego już. A umeblujemy, słuchajcie, już ten domek w następnym odcinku. I pamiętajcie, dziesięć łapek w górę, następny odcineczek. Musicie zostawić dziesięć łapek w górę i wtedy wyjdzie następny odcinek już jutro. Jeżeli nie, to po prostu ja dodam odcinek następny z tej serii, jak, jak wybijecie dziesięć łapek w górę. I pamiętajcie, i pamiętajcie, każde dziesięć łapek w górę to jest po prostu yy, jeden więcej filmik. Więc to od was zależy, czy ta seria wyjdzie na mój kanał po prostu więcej odcinków, czy nie. Słuchajcie, ja bym bardzo chciała, ale nie wiem sama, czy to dobijecie. Ja w, ja w was wierzę, żeby nie było, ale po prostu niektórzy z was mogą w ogóle po prostu oglądać, a nie, yy, wiecie, nie, nie lajkować i tak dalej. A niektórzy z was mogą lajkować. I tym osobom jestem bardzo wdzięczna, a tym, którzy jeszcze tego nie robią, to zalajkujcie, bo naprawdę ten filmik jest super według mnie. A jeżeli według was nie, to mi będzie troszkę przykro. Ale to już trudno. Ja mam, widzowie, dwa plecaki. <laughs> I jeszcze mam jedną torbę. Okej. Z tego pudła na razie nie będę wypakowywać, bo po prostu masa rzeczy tam jest. Masa rzeczy. No i teraz lajkujcie, pamiętajcie, dziesięć łapek w górę, następny odcinek. No i pamiętajcie też, żeby subskrybować mój kanał, udostępniać ten filmik, komentować. Yy, I co jeszcze macie robić? Wpadać na moją społeczność. Yy, no i na społeczność Amigra i na Amigra. Bo na Amigra ostatnio mało wyświetlacie. I jest mi bardzo smu- smutno z tego powodu. Bardzo jest mi smutno.
A, bardzo możliwe. W sensie, to nie mówię oficjalnie, ale możliwe, że w, w, w czasie mojego kanału wyjdzie książeczka Toca Boca. Czyli właśnie Toca Boca to jest gra, którą widzicie tutaj i Nami gra i też trochę na moim kanale. No i, no i po prostu możliwe, że będą wychodzić z tego książeczki, ale to dopiero, dopiero za bardzo długo. Naprawdę dużo czasu potrzeba, żebym ja to po prostu wydała i ja w- będę musiała widzieć, że wy po prostu lajkujecie mnie bardzo, subskrybujecie, oglądacie i bo inaczej to raczej raczej nie, raczej nie. Ale to wiecie, wszystko zależy od was. No i też ode mnie. No i co? Pamiętajcie, dziesięć łapek w górę na następny odcinek, czyli lajkujcie, jeszcze, jeśli, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie. No i co? Pa, pa!